Widzowie, dzisiaj sobie pogadamy o takiej innej rzeczy, ale wam powiem, jaka postać jest najlepsza na sam początek. Na sam początek jak najlepsza do, na to jest zero zero siedem N siedem, właśnie tak on wygląda. I on jest bardzo dobrą postacią, bo tą, co teraz użyłem, Cool Guy, cool, kurde, nie wiem tego powiedzieć. Tutaj co jest teraz czas, chyba tego nie widzicie, już sam nie wiem. Yy, je, można się teleportować, ale jeszcze można robić swojego klona i być tak no, przezroczysty. I on jest dobry, ale jeśli wam nie pasuje, to jeszcze jest do wyboru to. Jest budowniczy, bo nie dość, że on może stawiać swoje działka, to daje slowness dwójkę, a jeśli macie jakiś mniejszy level, to daje jedynkę, ale on jest bardzo O P, bo tutaj w tym czerwonym zasięgu on bije, ale przez ścianę nie może. A tutaj akurat nie można, więc tutaj jest ten ograniczenie takie i to jest trochę słabe. A tym, takim czymś się można leczyć, le-, leczyć ludzi. A teraz yy, powiem wam o killerach. A czy nie, jeszcze jedna jest postać. Kolejną postacią jest Naciśnij. Ja mam po polsku, więc to będzie trochę ciężkie, ale będziecie mogli znaleźć sobie po skinie. On może robić takie coś, gdzie to daje slowness i niektórzy będą mogli widzieć mordercę, jeśli przez to przejdzie, a to, jeśli w to wejdzie morder, to nie będzie mógł nas bić przez trzy sekundy. A teraz killerzy. Pierwszą propozycją jest John Doe. Ja mam skin akurat założonego, ale on jest bardzo O P, bo może robić ten, takie kolce i może robić taką platformę. I najlepsze jest w nim to, że może on widzieć przez ściany. Tutaj nie ma graczy, więc tu nie widzę. Ale on jest bardzo mocną postacią. Bo nie dość, że jest bardzo dobry, bo może zatruwać tym takim czymś, co za mną łazi ciągle. To nie dość, że on jest bardzo O P. Drugą propozycją jest... Drugą propozycją jest Noli. Ja mam znowu do niego zrobionego skina. I ja ogólnie, on dla mnie mi się bardzo podoba. Bo on jest bardzo O P postacią. Ale to trzeba się nauczyć akurat nim grać. Bo on jest akurat trochę skillową postacią, tak lekko, ale jest też trochę denerwująca. Trzecią propozycją jest...
Kolejną propozycją jest Cool Kid i on, ma, on jest akurat dobry, bo nie dość, że może robić takie coś, to jeszcze może takie coś robić. I on jest bardzo dobrym postacią, ale on jest trochę denerwujący. A ostatnią propozycją jest, mm, jak się byście spodziewali, X jeden X jeden, bo on jest trochę skillową postacią. To na tyle. Nara.